Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, oto już trzeci odcinek z kariery zawodnika w FIFA szesnaście. No i co, dzisiaj gramy z Scunthorpe, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Chudy oczywiście w podstawowym składzie, jest to chyba półfinał już tego pucharu przedsezon-, przedsezonowego. Nawet nie jestem pewien w sumie, jak on się nazywa, tutaj nigdzie teraz nie piszę. Potem pokażę pewnie, no dobra. Eee, Chudy nadal najwyższy overall, wątpię, że się inni rozwijali. Tutaj lewy pomocnik nie w formie, prawa obrońca nie w formie, ale okej. Chudy może poprowadzić znowu swój zespół do zwycięstwa, tak więc zaczynam to spotkanie. Start kontra Scunthorpe United. Chudy odbiory tradycyjne, plus jeden, okej. Utrzymasz, nie utrzymał tam piłki, Chudy spróbuje odebrać, odbierze, podaje, między nogami podał, ale no to podanie niestety nie było dość celne i Chudy już tutaj ma mało sił nad tą wytrzymałością, będziemy porządnie pracować, to jest nasz priorytet. Chudy odbiera piłkę na skrzydle, dośrodkowuje strzał z główki, niecelny jeszcze, no nie będzie piłka w posiadaniu naszych, ale może Chudy ślizgiem nie zdążył. I rzut karny, rzut karny dla nas po tym rzucie rożnym, ktoś tam faulował w tym wszystkim, w tym całym zamieszaniu i wykonywał. Rzut karny będzie oczywiście Chudy, który jest potwornie zmęczony. Ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zmęczenie aż tak przy rzutach karnych, e, znaczenia nie ma. I Chudy kontra... Kto w końcu? Larit King? O, coś się tutaj popsuło. Chudy. Chudy strzela bramkę, zdobywa jeden do zera, prowadzi Start. No i pierwsza bramka Chudego z rzutu karnego. Oh yeah! W samej końcówce już pewnie w czterdziestej drugiej minucie już, bo ten doliczony czas się dość trochę przeciągał. Zaraz to spotkanie powinien skończyć, znaczy pierwszą połowę sędzia kończy. jeden do zera prowadzi Start po bramce Chudego oczywiście. Okej, okej, świetnie. <laughs> Chociaż Scunthorpe tam dominowało przez praktycznie całą pierwszą połowę. Ale to my ostatecznie prowadzimy. Teraz, żeby zobaczyć, zobaczyć statystyki, muszę wejść tutaj dokładnie posiadanie piłki zdecydowanie po stronie naszych rywali, ale strzałów to oni za bardzo nie mieli. My też nie mieliśmy, mieliśmy ten jeden tylko z tego rzutu karnego chyba. Ale prowadzimy, tak więc zaczynamy drugą połowę. I podanie do Chudego, Chudy zagrywa do przodu świetnie górą, no ale nie przechodzi to jednak. Ale utrzymujemy się przy piłce. Zagranie tam, tam nie ma niestety, ale już wybiegam, podanie do Chudego, Chudy wycofuje. Dobrze sobie poradził ktoś. I strzał! I nic z tego, rzut rożny będzie, może kolejny rzut karny z tego zobaczymy.
Oj, tak. Tak mnie ustawili dziwnie, ale dobra, jest dośrodkowanie i strzał z główki, gol! dwa do zera! dwa do zera prowadzi Start. No nie po bramce Chudego, co prawda, ale... Ale Chudy tam był, wspierał go mentalnie. Chudy, Chudy zagrywa do przodu, teraz to no też nie przechodzi, bo sobie to przyjął przed jeszcze obrońcami, podanie do Chudego, no też nie przeszło niestety. Myślę, że zaraz Chudy zejdzie, bo zero siły ma w tym momencie, będzie zmiana. Chudego chyba tak. Dokładnie, Chudy opuszcza boisko. Pozostałą część meczu symuluję, mam nadzieję, że moi tego e, nie zepsułem. O, zawodnikiem meczu zostałem. Pierwszy raz zostałem zawodnikiem meczu, a ocenę miałem dość nisko, mi się wydaje, ale okej. dwa do zera wygrywamy, jesteśmy w finale. I uuu, za zawodnika meczu trochę dostałem. Czy overall mi urósł? Dokładnie, overall siedemdziesiąt trzy. Dziś nie ma treningu, zatrzyma się. Aha, jeszcze nie ma treningu, okej. Czas na finał. Czas na finał z klubem Alves, czy jakoś tak. Zobaczymy, czy uda nam się zdobyć pierwsze trofeum już w tym sezonie i zarobić jakieś pieniążki dla naszego klubu, żeby kupili mi lepszych kolegów, z którymi będę mógł współpracować i wygrywać ligę. Więc... Więc zaczynamy ten mecz. Chudy rozwinięty już oczywiście. Ciekawe, czy wytrzymałościowo też jest lepszy. Zobaczymy pewnie wkrótce. Chudy na skrzydło. Oddanie piłki do Chudego będzie. Chudy dośrodkowanie. Dobra, to było słabe. Mogłem się tak nie rwać do tego dośrodkowania. Mistrzem dośrodkowań pewnie nie jestem. Podanie do Chudego. Chudy. Chudy podaje do przodu. Yy, dalej, akcja rozgrywana do przodu, no ale strzał z lewej nogi, no niestety najlepszy nie był. Ta piłka leciała tak dość przeciętnie. U, zagranie do Chudego. Chudy będzie miał okazję na poprawienie się w dośrodkowaniu. Zobaczymy, czy da radę. Dośrodkowanie z lewej nogi, strzał z główki! No prosto w ręce bramkarza wpada pił piłka. No, jak na dośrodkowanie z lewej nogi, przyznajcie, że nie było złe. Strzał mógł być tylko lepszy, nie? Chudy, Chudy. Do przodu, świetnie przeszła ta piłka, strzał, jeszcze ci strzelać nie kazałem, mogłeś jeszcze podbiec, debilu, niech to! Ale to zmarnowałeś. Idealne podanie dostał. I tak to zepsuł. To już trzeba być... Jakąś... Dobra, nieważne. Podanie do Chudego. Zaraz koniec pierwszej połowy, zobaczymy, czy uda się przeprowadzić jeszcze jakąś akcję. Gdzie ta piłka? Gdzie ty z nią pobiegłeś w ogóle? No dobra, koniec pierwszej połowy, zero do zera tym razem. Nie było magicznego rzutu karnego w końcówce, no ale dobra. Zaczynamy drugą połowę, Chudy jeszcze nie schodzi. Jeszcze poczekajmy, aż mu siły spadną do zera. Chudy, Chudy podaje. Poczekaj chwilę. Stara się utrzymać, dobre, teraz do Chudego spalonego, no jednak jest spalony. Sędzia nie podniósł chorągiewki, ale jednak spalony tam był.
Byłem gotowy na podanie z pierwszej piłki, a on się z tym bawił dość długo, no i wyszło słabo. Zmiana napastnika, może teraz będzie lepiej, nie wiem. Jest akcja, jest akcja, tylko chudy nie ma siły, ale jest podanie do niego, on oddaje na skrzydło, dobiegnij proszę cię, niech to. I se, chudy zejdzie z boiska, oczywiście. Trochę to podanie na skrzydło, przyznam, było przypadkowe. Chciałem poprosić to podanie prostopadłe, ale niestety je dostałem, no i, no i podałem. E, dobra, więc pozostałą część meczu symulujemy, chudy zszedł. No i pięć ukończonych meczów już mamy, przyspieszenie, plus jeden, przechwyty plus jeden, ale ja chcę wytrzymałość, przegraliśmy w finale, ale za samo dotarcie do finału jakaś tam kasa wpadła pewnie, nie? Więc teraz proszę, kupujcie mi kogoś. Jaki my ostatnio trening mieliśmy? Tutaj wytrzymałość rosła. Czy możemy coś jeszcze bardziej na wytrzymałość dać? Chcę więcej wytrzymałości. Tor driblingu. Mhm, było. Nie mogę, nie mogę. W obronie coś mi daje wytrzymałość. Nie bardzo, orientacja podania. Nie. W strzelaniu nic mi pewnie wytrzymałości nie daje. No nie, w stałych fragmentach pewnie też nie. E, więc co mamy? Bramki z dośrodkowań? Mamy... Nie chcę bramek z dośrodkowań, chcę stałe fragmenty gry, chcę... Aha, nie mogę. A, podstawowe rzuty wolne mam. No dobra, niech trenuje chudy to, co ma tu ustawiono, niech to coś w końcu awansuje, nie? Będziemy przez jakiś czas mniej więcej taki sam program treningowy cisnąć. Okej, w miarę nieźle mu poszło. Było jedno A, jedno B. Nie najgorzej. Nie najgorzej. E, teraz wyniki w... No okej. Okay. Teraz mecze ligowe będą, ale tutaj jeszcze trochę przerwy będzie, dlatego dzisiaj jeszcze kilka treningów będzie. No, już mamy dostępny kolejny trening. Znowu wczytuję tę samą sesję. Chyba znowu pójdziemy z tym samym. Orientacja niedługo pójdzie w górę. Myślę, że przy kolejnym treningu już powinna wpaść. Zależy, jakie oceny treningu to będzie dostał. O, tutaj już dostał dwa razy D. Nieładnie. No dobra. Lecimy dalej. Jest pierwszy już. No i nawet nie będę patrzył, czy ktoś się z moich rozwinął, bo i tak nie wiem, z kim ja gram. Eee, dalej. Wytrzymałość rośnij. Proszę. O. Też niezłe wyniki treningu i orientacja na kolejnym urośnie. I coś tam jeszcze widzę, że jest bliskie wzrostu. Oj, nie będzie kolejnego. Kolejnym jest mecz. Ligowy już pierwszy. Tak? Tak. Patrzcie, wszystkie są w niedzielę mecze jak na razie. No, już myślałem, że serio wszystkie będą w niedzielę, następne też, ale nie, tu już się pojawiają w piątek. I mecze reprezentacji są. Ciekawe, czy Chudy zostanie powołany na reprezentację już od razu. Zobaczymy. No dobra, to już w kolejnym odcinku ten mecz. Teraz dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia już wkrótce. Pozdrawiam, cześć!